Jak tam, chłopie? Wstałeś już? No witam serdecznie w, ten sob-, w te sobotnie popołudnie, bo u mnie jest zaraz osiemnasta. Kto mnie śledzi, ten wie, że dzisiaj <laughs> miał, byłem na komunii, także się trochę pogościłem, trochę pomodliłem w kościele i wróciłem z komunii i trzeba zejść troszkę staliwa wyrobić. Nie chciało się, bo troszkę yy, deczko zmęczenie było. Yy, siedzenie przy stole i, i, i kilkugodzinne rozmowy męczą bardziej niż, niż praca fizyczna. <laughs> Tym bardziej, że ja nie piję alkoholu. E, ale to taki mały żarcik. E, także dzisiaj e, robimy, robię F B W. E, także dzisiaj wiedzie klatka, biceps, triceps ple-, i plecy. To nie jest pełne F B W, ale już Wam tłumaczyłem, e, że robię F B W łączone, e, czyli ro-, łączę ćwiczenia. To jest plan dla zaawansowanych. E, także, e, przysiady na przykład robię z barkami w osobny dzień. E, ciągi tak samo, to jest, to jest po prostu poprzeplatane. Nie będę teraz opowiadał całego tygodnia. Będę Wam tylko pokazywał ćwiczenia, jakie wykonuję. Także zapraszam. Jedziemy z, z klatką płaską. Tu jest sto dziesięć kilo. Yy, jak wiecie, kontuzja łokcia mi doskwiera, już jest lepiej, ale dlatego używam opasek, żeby po prostu nie pogorszyć, bo ogólnie przy wyciskaniu sztangi nic mi nie doskwiera. Bardziej przy wyciskaniu, y, na przykład francuskim albo wyciskaniu za głowy na triceps. dziesięć razy na spokojnie. Teraz zdejmujemy opasiwo.
Zdejmujemy opasiwo i przechodzimy na biceps. Na sztandze łamanej tutaj jest piętnaście, piętnaście, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt kilo. Jest, jest tutaj na sztandze łamanej. I robimy pięć serii. Robię pięć serii tym ciężarem, pięć serii tym ciężarem i przechodzę wtedy na, przepraszam, plecy i triceps. Tak jak Wam powiedziałem, tricepsa wyciskań francuskich nie robię, dopóki mi ten ból do końca nie ustąpi, ale w zamian robię takie fajne ćwiczenie z wyprostami hantelki w opadzie tułowia i jest to bardzo fajne ćwiczenie, jednak się sprawdziło. To, co wcześniej mówiłem, nigdy go nie robiłem, bo za bardzo go nie lubię, ale okazało się fajnym zamiennikiem i fajnie ten triceps jest pompowany i się napina, bo jak wiecie, ja miałem tricepsy ponadrywane, wewnętrzne głowy, wewnętrzne głowy, te, te co są od środka, były ponadrywane, są cały czas. Ale to, co zauważyłem, że te ćwiczenie jakby wyciąga, wyciąga, one już się nigdy nie naprawią, ale, ale jednak te, ta, te napięcie tam dociera przy tym, przy tym ruchu i deczko, deczko zawsze tam tego krwienia yy, się pojawia. Z tego właśnie, co zauważyłem, to, to że te ćwiczenie daje fajnie radę. Dobra, jedziemy dalej. Teraz, chłopy, przechodzimy na dociąganie sztangi w opadzie tułowia. Najlepsze ćwiczenie na potężne i szerokie, szerokie plerczewo. To jest seria wstępna. Serię roboczą zaczynam od stu dwudziestu kilo, dopiero, dopiero jest sto kilo. Serię robocze zaczynam od, od stu dwudziestu w górę. Także to nie jest jeszcze seria robocza.
Przy stu dwudziestu kilo wiążę już paski, yy, bo jednak ta sztanga jest cieniutka, ręce spocone. Teraz jedziemy triceps. O. Yy, teraz będę zaczynał serię roboczą od stu dwudziestu kilo. Zakładam sto dwadzieścia, sto dwadzieścia kilo. Yy, tricepsa to jest ogólnie trzecia seria. Zrobię pięć, bo tu były jeszcze rozgrzewkowe. Yy, a potem jeszcze zrobię sobie poręcze. Poręcze i może trochę łydki. Jedziemy drugą serię roboczą. Yy, nie nagrywam wszystkich serii, bo to za długo czasu by ze-, schodziło się. E, także nagram Wam pokrótce. Całego treningu nie będę nagrywał, bo to za dużo by było, e, tego nagrywania i, i, i ogólnie trzeba nagrywać konkrety, a nie serię za serią, nie? Także co drugą, co trzecią serię jak nagram, też będzie ok. Eee, sto dwadzieścia kilo tu jest. Druga seria robocza, jedną już zrobiłem. Teraz lecę, lecę drugą. Pięć serii roboczych będzie ogólnie. Ta to jest druga seria robocza. Wiążę paski. Paski mam jeszcze, te paski są tak stare, że szok. Dostałem je kiedyś od kolegi wojskowego. I są, te paski są po prostu niezniszczalne.
dwanaście powtórzeń. Coś tam, coś tam siedzi. I ostatnia seria będzie teraz wyprostów ramion z hantelką w opadzie tułowia na triceps. Wchodzi dobrze. Teraz jeszcze zrobię sobie ze trzy serie poręczy. Ale to jeszcze za chwilkę. Teraz chwilę oddechu, seria brzucha. Skoczę teraz na ławkę rzymską, bo robiłem cztery serie wznosów kolan w zwisie na drążku. Teraz sobie zrobię jeszcze z dwie, trzy serie brzuszków z pięć na ławce rzymskiej. A teraz Wam coś pokażę. Na bebechu pojawiają się mięśnie brzucha. Przypomnę, że ważyłem kiedyś sto siedemdziesiąt kilo i mój bebech nie jest idealny. Ale dla tych wszystkich, co pisali mi, że bebech wystaje i tak dalej. Coś się stało. Bebech, na bebechu zaczęła pojawiać się kostka. I tym optymistycznym akcentem zapraszam wszystkich do treningu i żebyście mi byli.
Teraz jedziemy piątą, piątą ostatnią serię roboczą. Jednak, jednak nie robiłem poręczy, tylko zrobiłem sobie asekuracyjnie rozpiętki z takim, można powiedzieć, nie dużym ciężarem, bo nie chcę tego łokcia jeszcze, jeszcze nadwyrężać, ale postanowiłem, że sobie jednak zrobię delikatne rozpiętki na skosiwie. Także ostatnia seria, piąta sto dwudziestką dociągania i trzecia seria hantelek na skosiwie i kończę trening i idę robić omleta. Omleta z dziesięciu białek, pięćdziesiąt gramów owsianki. No i tak to będzie właśnie wyglądało. Jedziemy. Niby klicki ponadrywane, ale coś tam się zaznacza. Nieźle. Tylko słabi marudzą. A ci, co hejtują, to w rzeczywistości są słabi. Bo to jest słabość. Ja rozumiem konstruktywną krytykę, ale takie krytyka prześmiewcza to nie jest krytyka, tylko to jest po prostu zwykły hejt, zwykła słabość. Słabość człowieka, który nie może czegoś zrozumieć, pojąć i po prostu sam nie umie ze sobą nic zrobić. A jak widzi, że komuś coś idzie i wychodzi, no to musi to po prostu swoje dwa grosze dorzucić, tak, tak zwanego dziegciu, żeby poczuł się lepiej. Ja tego nie robię, nawet jak widzę lepszych od siebie, fajnie wyrzeźbionych, umięśnionych, z fajną genetyką, z fajną sylwetką. Ja nie piszę im żadnych głupot, choć je, nawet jeśli ich technika nie jest, <laughs> nie jest taka jak pod linijkę, pod suwmiarkę, jak tu pewien, pewien as wymaga techniki pod suwmiarkę, pod linijkę, pewnie go znacie, wszyscy, wszystkich krytykuje. Eee, to jest, to jest ogólnie niezły przypadek. Także dosyć biadolenia, bo jest staliwo do podniesienia. Piąta seria.
Piąta seria, sto dwadzieścia kilo. I seria rozpiętek. Nie wiem czemu przerwało, przerwało mi nagranie, nie? Nie wiem czemu.
Battery is low. Please recharge in seconds.
Aha, bo to chyba bateria siada od głośnika, może to miało jakiś wpływ. Albo, albo pa-, pamięci już mało w telefonie. Ale robiłem dociąganie i, i się wyłącz-, wyłączyło nagranie. Także tam było w piątej serii dziesięć powtórzeń sto dwadzieścia. O. I koniec treningu. Zapraszam wszystkich na mój sklep skrzypas tube shop kropka p l po prawilną odzież dla prawdziwych chłopów. Ja już kończę i pozdrawiam wszystkich, żebyście mi byli. Pozdro.